Witajcie moi drodzy serdecznie w kolejnym odcinku z gry Suikoden dwa. Słuchajcie, no poszliśmy spać po tej obronie e, Muse, która nie była zbyt nieudana, a teraz mamy się udać, chyba jak się nie mylę, do pani Anabel. Jakoś tak to chyba było. <clears throat> Zobaczmy, jak nas gra poprowadzi. Dobra. I już muzyczka pięknie. A nie, na razie nie, tutaj. O, obudziliście się, tak. Are you going to see Annabelle? Czy idziecie zobaczyć panią Annabelle dzisiaj? Powiedzcie jej, że e, wspaniałą robotę zrobiła. Dobra, nie ma sprawy. Kto zrobił wspaniałą robotę? No to prawda. Przecież oni e, uciekli. <laughs> No, Muse jest otoczony tak naprawdę przez Highlandów, więc nie wiem, jak to będzie. Znaczy wiem, ale idziemy do Annabelle posłuchać, co ma do powiedzenia o naszym dziadku. No to lecimy. W ogóle jak, on, jak wygląda u mnie sprawa z kasą? trzydzieści sześć tysięcy. Z życiem pełne, no to wiadomo. Czy ja mogę w ogóle jakiś właśnie jakąś zbroję sobie kupić lepszą? Rare Finds. Pointed Hat. Nie, no ja to mam. To nie jest Rare Find. To wszystko mamy. My jesteśmy dobrze wyposażeni. Bootsy i gauntlet, ale to tylko dlatego, że my mamy medycynkę bądź jakieś tam inne pierdołki, jakieś czary w, w ekwipunku, więc olejmy to i idźmy do pani Annabelle. Yy, to nie tutaj. To tutaj. Będzie chciała z nami gadać, czy znowu zajęta jest? Jestem ciekawa, co wie o babci, o dziadku. Raczej tutaj, nie? Pani Annabelka będzie siedziała. Ups. I znowu przeszkodziliśmy. Lord Gustaw. Mówisz, że Tinto nie będzie współpracować?
To, tego nie mówię. Ale tak długo jak nie, nie znają intencji Highlanda, armii Highlandu, nie będą dawać swoich wojsk. No przecież intencje są jasne. Może po prostu się boicie. Jak śmiesz. Armia południowego okna pierwszy raz lała krew podczas, podczas Scarlet Moon Empire War. No dobra. Jesteś głupcem. W, w, wojna to nie hazardowa gra jakaś. Przestańcie. Koniec kłótni. Tak czy inaczej, my jesteśmy gotowi. Taka moja decyzja. No fiu. Dobra, dzień dobry, dzień dobry. Wybaczcie, riou nanami. Jak widzicie, jesteśmy w środku negocjacji. Proszę, wróćcie wieczorem. O, przepraszam, dobrze, riou, Jowy, chodźcie. Pani Annabel, mogę cię o coś spytać? Co? Dlaczego walczysz, panie panienko? Co chcesz tym osiągnąć? Nic nie osiągnę. Walczę, aby nie przegrać. Urodziłam się w Muse i dorastałam. I to naturalne, że chcę je bronić. No okej, oki, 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 Jowy, coś mi tutaj kręcisz, coś mnie denerwuje. Ty masz jakieś, zata-, jakieś dziwne kontakty z jakimiś podej-, podejrzanymi ninja. No dobra, chodźmy, wracajmy w takim razie do domu. Znaczy do domu, do gospody. Bo nic innego raczej nas tutaj nie czeka. No nie wiem, możemy appraisal zrobić? Nie mamy nic raczej. Bo wszystko już to zrobiliśmy, prawda? Jak się nie mylę. Appraise coś? Nic nie mamy. Mamy w ogóle recepturkę, tak jak przedtem mówiłem, na, e, do gotowania, także będziemy mogli gotować jakieś fajne posiłeczki. Tutaj nie ma co nic z tym robić. Nie, no, no nie ma naprawdę nic do roboty, już trzeba iść wracać do Leony. O właśnie, dzień dobry, Flick. To było szybkie. Nie widzieliście Annabel? Widzieliśmy, ale kazała nam przyjść w nocy. Jest teraz bardzo zajęta. Kłóciła się z kimś tam. No dobra. No ona nie widziała swoimi oczami, jaki przerażający jest Blight. No cześć, Pilika. Co byś chciała? Wybacz, Pilika. Sorki. Nanami, czy możesz pobawić się z Piliką przez, przez chwilę? Co? No pewnie, ale co się dzieje? Yy, chodź tutaj, Pilika. Chodź się pobawimy.
I'm sorry, Pilika. Wybacz. Idę sobie. No dobra. No dobra, no. Cześć. Riou. Ciągle mamy czas przed wieczorem. Chcesz odpocząć? I'm kind of worried about Jowy. No ja też. No nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, co się, co mu jest, no. No nie martw się, Pilika. Wujek Jowy nie jest na ciebie zły. W porządku, w porządku. Hmm. Nie wiem, co mam robić teraz za bardzo. Czy iść spać, czy... A, a ty właśnie, tu dołączysz do mnie w końcu? Nie mam pojęcia. Albo pójdę sobie spać. Do wieczora przynajmniej zaczekamy. W ten sposób. Czy mogę tak w ogóle zrobić? To jest moje łóżko chyba, nie? Nie, nie mogę. Nanami? No goi, no i, no i nie wiem, o co chodzi. No dobra. To nie wiem, gdzie iść. Przejdźmy się do Nanami, do... Yy, gdzie? Do Anabel? Znaczy z Piliką mieliśmy iść, no ale olamy, olejemy. O. Well. No cóż, to na razie. Znowu z Cage'em gada Jowy. Hej, kto to był? Who was that person? Kto to był? Wybacz, Riou. Nie mogę teraz powiedzieć. O ty chamie. Wojna nie skończy się tak szybko. Ty i Nanami powinniście się, ucie-, powinniście uciekać. Co zamierzasz zrobić? Jeżeli kiedykolwiek zginę, zaopiekujesz się Piliką? No nie, no co ty robisz, człowieku? Przemyśl swoje czyny. Ej, stary. Myślałem, że jesteśmy przyjaciółmi. No dobra. Kto? Kto taki jest bezczelny, że w nocy mi tutaj puka? No przecież umówiłaś się z nami, nie? No hejka. Nie śpisz? Nie mam czasu na spanie. No a może byś się napiła ze mną? O, nieźle. Dawaj. No czyli... Czyli Anabel będzie laską Flika, tak? Wiktora, nie Flika. Ja myślałem, że Flika.
Mam nadzieję, że ci, że ci zasmakuje. To jest z Kanakan. Na pół, z południowego Kanakan. Zatrzymałem to na spec-, po to, żeby z tobą wypić. Kiedy mój fort e, spłonął, tylko tą butelkę e, uratowałem. <laughs> Niezły bukiet. No dobra. No więc jak? Nie patrz tak na mnie. Mam wrażenie, że po prostu spoglądasz mi prosto w serce. Uuu, jakie klimaty. O, wybacz, zły nawyk. No to prawda. Ty jesteś touch one, wzruszona, tak? Fiu, nie wiem, o co chodzi. Yy. Ludzie tego miasta śpią w spokoju, ale ognie wojny niedługo nadciągną. Nawet jeżeli zbierzemy całe wojska naszego kraju, zastanawiam się, jaką będziemy szansę mieli przy zmierzeniu się z oddziałami Luki Blighta. Pół na pół pewnie. Zgaduję tak. A ja nie. Nie możemy przegrać. Jeżeli przegramy, stracimy wszystko. Wszystkie życia. Kiedy pomyślisz o tym, kiedy myślę o tym, czasami staje, jest mi bardzo smutno. Może powinniśmy poddać się po cichu. Lider nie powinien tak myśleć. Wszyscy walczą ciężko, jak mogą. Każdy ma coś do obro- że przed, co bym chciał przed czymś obronić. Ty także. Nawet jeśli uratujesz swoje życie, a są rzeczy, których nie uratujesz. Tak przynajmniej ja uwa- uważam. Bo ja tak to widzę. Potrzebuję całej mojej siły jutro. Po tym drinku idę do łóżka. Brak snu sprawia, że jesteś słaby. Powiedz, jeśli urodziłabym się w innym czasie, w innym miejscu i byłabym troszeczkę mniejsza, <laughs> niższa, mogłabym być dobrą dziewczyną dla ciebie, prawda? Haha. Jesteś wspaniała taka, jakie jesteś. Może ja nie jestem zbyt twardy.
Jesteś w porządku. Dobrze usytuowaną panienką. Ja? Nie mogłabyś mnie widywać. Nie mogłaby być widywana ze mną. Tak czy inaczej, do jutra. No dobra. Ciągle mamy noc. Także czas ruszać do pani Anabel, prawda? Co jest pilika? Hmm? Jo, a gdzie Jowy? Dziwne, że nie ma go tutaj z nami. Nie widziałeś go? Ja martwię się. Nie wróci, wróci tak jak obiecał. A tak czy inaczej, Riou, ja, my musimy iść. Yy, więc bądź dobrą pilikę dziewczynką, okej? Dobra, dobra, papa, idź spać. A my ruszamy. No to chodźmy. No to lecimy. Lecimy do pani Anabel. Opowie nam o naszym dziadku. Coś, co tam słyszała. Coś, co wie. Ważnego. I teraz pytanie, gdzie jest jej hacienda? W sensie pokoik. A, przyszliście do pani Anabel? Tak. Jest w swoim prywatnym ro-, y, pokoju na dole. Czy wasz przyjaciel już tam jest? Nasz przyjaciel? O, o. To ty, Riou? Wejdź. Wybacz, Anabel. Mogę wejść? Proszę, ale Jowy, czego chcesz o takiej, o tak późnej godzinie? Twojego życia. Przyszedłem je odebrać. No i tak się spodziewałem. Riou em, zawiedzie się na tobie, wiesz, Jowy. Jowy niestety podszedł do tej sprawy ze złej strony, mi się wydaje, żeby ochronić siebie i przyjaciół może, a może i rodzinę, albo i nie wiem, coś. Podpisał pewnie jakiś pakt z wrogiem. Nie, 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 nie żartujesz, prawda? Proszę, nie krzycz. Nie chcę w to uwierzyć, ale wybacz mi. <laughs> Wybacz mi, że cię za chwilę zabiję. <laughs> Dobre sobie.
Dlatego też tak naprawdę nie chciałem w niego za bardzo pakować. Tam no, oczywiście troszeczkę było, trzeba było dawać mu jakiś tam y, lepszych ubrań i troszeczkę ulepszyć mu broń, ale wiedziałem, że tak się stanie, że niestety odejdzie. Tak naprawdę powinienem z niego wszystko zdjąć, na golasa go puścić. Nie miałby przynajmniej swojego stroju. No dobra. Yy, obrona Muse i państwa. I, po, yy, i ludzie pełni życia, bogaci, bogatych, bogatego życia. To mój... That, it, that is what I must do. To muszę zrobić właśnie. Masz coś takiego, co chciałbyś bronić za wszelką cenę? Tak. Też mam coś, co muszę zrobić. Będziesz mógł udźwigać to brzemię, Jowy? Tak. Mam powód, aby dźwigać to brzemię. I będę. Nawet jeżeli zawołam o pomoc, najprawdopodobniej nie uniknę tego noża. Czy chociaż pozwolisz mi skończyć tą szklankę? To od bliskiego przyjaciela. Szkoda by było, aby się zmarnowała. Wybacz. Przykro mi. O, you drop your guard, czyli opuściłeś swoją, bro swoją broń. To jest tu? Zabił ją. Riou. Co? Co? Nie. Co się stało? Annabelle? Jowy. What's happened? Czy you didn't? What's happened? Chociaż to on. Wybacz mi, Riou. Czekaj, Jowy. Ach. Panienko Annabelle. Armia Highlandu wy wykonała, wykonuje nocny atak, niespodziewany atak nocą. Panienko Annabelle. Co jest? Ty! Co ty zrobiłeś? Co ty cholera zrobiłeś? Wyjaśnij. Panie Jess. Armia Highlandu wkroczyła do miasta. Co? Dlaczego tak wszystko stało się, stało się tak nagle, to wszystko?
Ktoś ich wpuścił. Och. Zawołaj doktora. No i Riou. Lady Annabelle, try to not talk. Powiedz Jess, że nie potrzebuje lekarza. Riou, Gengaku, synie Gengaku. E, chciałabym przeprosić ciebie. E, for, co, co państwo i ja zrobiliśmy Gengaku. Annabelle, nie mów nic. Riou Nanami. Czy byliście szczęśliwi wraz z Gengaku? Tak. Oczywiście. Skoro tak, to przynajmniej mogą odpocząć. Szybko, uciekajcie. Armia Highlandu. Najpierw tutaj przyjdą. Pośpieszcie się. Ale mam ostatnie, ostatnią prośbę. Nie umierajcie, Riou Nanami. Żyjcie. A teraz pospieszcie się i uciekajcie. Chodźmy, Riou. No dobra, jak oni uciekną w takim razie? Riou myśli, że to było przeznaczenie. A my, myślę, myślę, że przeznaczenie cię tutaj przysłało. No w końcu jesteśmy gwiazdami przeznaczenia, nie? Dobra, i co teraz? Riou, ha... pospieszmy się, uciekajmy. No dobra, ale gdzie? O, właśnie, Pilika. Musimy uratować Pilikę. Oczywiście, że tak. E, dobra. Zobaczymy, czy nam się uda. Chyba nie. Dobra, to było dobre. Po nim. E, będzie łatwo. I dobra, po nim biegniemy dalej. Do gospody. Wiktor i Flick po, poszli z, zgromadzić armię, aby kupić nam trochę czasu. Udają się do South, potem udają they are going to, to the South Window. Ja też się przygotowuję, aby stąd uciekać. Też uciekajcie. E, o, łódź rusza z Coron, Coronet, Coronet na południe stąd, do South Windows.
No to czekajcie, szybko, uciekajcie. Tak jest. Czyli do Coronet lecimy na dół, na południe, a stamtąd do South Windows. No dobra. Będzie armia? Dobra, bo powinniśmy być, powinno być wszystko w porządku teraz już. Ile razy będziemy musieli w ten sposób uciekać? Pilika chce iść z powrotem. Czekaj, Pilika, nie możesz wrócić. No i płacze jeszcze. W porządku, w porządku, Pilika, skarbie. Z Jowim będzie wszystko w porządku, ale nie możemy teraz wrócić. No tak, śpimy sobie pod drzewkiem, a jak? I pomyślimy o naszym przyjacielu, który jest, kurczę, zdrajcą i mordercą. W końcu Pilika zasnęła. Hej, Riou, czy to prawda? Czy naprawdę Jowy zrobił to Annabelle? Nie. Nigdy by przecież takiego czegoś nie zrobił. Więc co my teraz zrobimy? Wiesz, co bym chciała? Chciałabym uciec gdzieś daleko. Daleko od tej wojny. Może gdzieś w góry, gdzie byśmy mogli żyć spokojnym życiem. Moglibyśmy mieć małe, małą, małą farmę, tylko trz-, trójka nas, nas. To by było piękne i fajne. Czyż nie? Ach, kłamco. Wybacz. Masz rację. Tak się nigdy nie stanie. Zapomnij o Jowim. Jestem zmęczona. Idę, idę spać. Dobranoc, Riou. Dzień dobry, Riou. Leona powiedziała, że mam iść do Coronet, prawda? Coś mi się wydaje, że Riou nie spał całą noc. Dzień dobry, Pilika. Wyruszamy, zanim jak umyję swoją twarz. Hej, Riou, ty też umyj swoją tw- twarz nad, nad, nad tym strumieniem. Tam strumienia nie widzę żadnego, ale spoko. Uwierzmy na słowo, że jest. I ruszajmy do Coronet, czyli tutaj. I co teraz? Możemy wziąć stąd łódź do Kuskus. Eee, a stamtąd do South Windows.
Taki, taki coś, piękny twórca map mi o tym powiedział. No dobra. Co jest, pilika? Nie jesteś śpiąca? Spokojnie, spokojnie. Tutaj mam jakiś, jakąś tawernę. Znaczy nie tawernę, tylko sklep z rzeczami. Co możemy kupić? Medycynkę i jakieś tam butsy. Dobra, zapomnijmy o tym. Masz tutaj coś, co mogę sobie wziąć? Nie masz. Dobra, idziemy tu. I tutaj jest sejwik. U, tam jest coś, jakiś chłopiec. Tu mamy sejwika. Dzień dobry panu. Dzień dobry. Mogę zapisać grę? Jak najbardziej. Jestem tobie bardzo wdzięczny. Ile się należy? Zapisywanie jest darmowe. A no to dziękuję bardzo. Dobranoc. Znaczy do widzenia. Do widzenia. Powiedz mi, co, co, co masz na dole? Jakieś skarby może? Dzień dobry panu. Dzień dobry. O, dostaliśmy recepturkę numer pięć. Dziękuję bardzo, jestem wdzięczny. Nie spodziewałem się tak miłego obrotu spraw. Dzień dobry panu. Dasz mi coś? Yy, raczej nie. Mamy coś tutaj w szafeczce? Nic nie ma. Tutaj? W becz-, beczkach nie ma nic. Żadnych vegetables. Żadnego pysznego jedzonka. Okej, dzień dobry. Dzień dobry, chłopcze, co masz ciekawego? Nic nie masz, to się goni. I tutaj pan, tutaj pan. O, panie, jakbym chciał sobie naostrzyć y, nożyka. Robisz to, zrobisz to dla mnie? Nie zrobisz, a ty zrobisz to dla mnie? Ty zrobisz to dla mnie. Dzień dobry. Czy mógłbym sobie naostrzyć nożyka? Proszę cię bardzo. O, dziękuję, jesteś bardzo, ratujesz moje życie. Czemu jesteś taki drogi? No ale mamy już nożyki na piątym poziomie. W sensie, wiecie o, o czym mówię. Dzień dobry. No dobra, no to w takim razie do widzenia. No dobra, moi drodzy, resztę zwiedzimy w następnym odcinku. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że Suikoden dwa Wam się spodobał. Mi, jak oczywiście za każdym razem to mówię, zawsze się podoba. Bardzo lubię ten, tego J R P G, uwielbiam tę grę. Więc jeżeli Wam się także podobało, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, zachęcam Was do tego. Trzymajcie się, moi drodzy, ciepluteńko. Do następnego odcinka. Pa, pa!